Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy. Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku. Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła. Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci. Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech. Wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura. To moja moc. I ja nią jestem. Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą. Jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze. Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy.
Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku. Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła. Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci. Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech. Wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura. To moja moc. I ja nią jestem. Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą. Jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze. Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy. Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku.
Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła. Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci. Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech, wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura, to moja moc i ja nią jestem. Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą, jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze. Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy. Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku. Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła.
Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci. Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech. Wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura. To moja moc. I ja nią jestem. Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą. Jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze. Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy. Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku. Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła. Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci.
Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech, wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura, to moja moc i ja nią jestem. Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą. Jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze. Oddycham głęboko i pozwalam sobie być. Jestem i to wystarczy. Moja obecność jest magią. Jestem ucieleśnieniem energii żeńskiej, czułej, intuicyjnej, pełnej życia. Nie muszę pędzić, nie muszę walczyć. Mój spokój działa silniej niż jakikolwiek wysiłek. Wszystko do mnie płynie, lekko, naturalnie, bez wysiłku. Moja miękkość to moja siła. Moja receptywność przyciąga. Jestem magnetyczna, otwarta, pełna wewnętrznego światła. Zasługuję na bycie adorowaną, kochaną, wybraną. Pozwalam sobie przyjmować uwagę, miłość, bogactwo, rozkosz. Nie muszę nic udowadniać. Jestem kobiecością w najczystszej postaci. Boginią, która nie prosi, ona wybiera. Moje ciało, mój głos, mój oddech, wszystko we mnie jest święte. To bezpieczne być w energii żeńskiej. To moja natura, to moja moc i ja nią jestem.
Oddycham wolno, zmysłowo. Jestem w swoim ciele. Czuję siebie głęboko. Każdy mój ruch jest przyjemnością. Jestem ucieleśnieniem kobiecości. Jestem miękka, zmysłowa, magnetyczna. Moja obecność działa jak zaklęcie. Nie muszę gonić, wszystko przychodzi do mnie. Zasługuję na miłość, uwielbienie, dotyk i adorację. To bezpieczne być widoczną, pożądaną, wybraną. Jestem rozkoszą. Jestem energią, która przyciąga. Wystarczy, że jestem. Moja kobiecość hipnotyzuje. Moja aura mówi więcej niż słowa. Otwieram się na przyjmowanie miłości, przyjemności, bogactwa. Zasługuję na wszystko, co piękne i zmysłowe. Jestem boginią i wybieram siebie zawsze.